Dzień dobry. Nazywam się Waldemar Dowejko, jestem fotografem. Chciałbym zaprosić Państwa na krótką wycieczkę po Wilnie. Wilnie turystycznym, Wilnie mistycznym, oczywistym, ale też w Wilnie, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Ostrą Bramę, pomnik Adama Mickiewicza, piękną Wilenkę, ale też i pomniki Franka Zappy albo Johna Lennona. Wilno, które dla jednych się kojarzy z widokami Francji, dla innych być może z nowoczesnością. Dzisiaj chciałbym pokazać inne Wilno. Wilno nieoczywiste. To jest nazwa wystawy fotograficznej, która niestety odbędzie się tylko i wyłącznie w przestrzeni internetowej. Prezentuję zdjęcia, które przedstawiają moje spojrzenie na miasto. Nieturystyczne, nietradycyjne, ale tylko moje. Zapraszam.